No cześć, chciałbym z Wami teraz omówić kilka takich fajnych metod na wartościach tekstowych i pierwszą z nich jest właśnie taka metoda replace, czyli tak jakbyśmy to przetłumaczyli na język polski, będzie to zamiana. I w tym przykładzie będziemy sobie zamieniać kropki na przecinki. I możecie powiedzieć, no dobra, ale po co nam to? Na przykład może się to przydać wtedy, kiedy wprowadzamy jakąś wartość, na przykład właśnie ceny. I wiecie, jak to jest. W programowaniu zawsze wartość tutaj ułamkową oddzielamy od całości za pomocą kropki. Ale w życiu takim codziennym jest troszkę inaczej, ponieważ w szkole nas uczą, że mamy na przykład trzydzieści pięć przecinek dwadzieścia osiem i tak dalej, czyli tak naprawdę całe życie jesteśmy uczeni, żeby oddzielać właśnie te części za pomocą przecinka. I to jest trochę mylące. Tak samo, jeżeli chcielibyśmy wprowadzać sobie później te wartości, to dla nas, już programistów, wiemy, że powinniśmy użyć kropki. Ale większość społeczeństwa o tym nie wie i będzie starała się wprowadzać przecinki. Jeżeli tak zrobimy, no to nie będzie takie miłe doświadczenie dla użytkowników. Oni chcą robić tak, jak robili przez całe życie i my musimy im to umożliwić. Więc często właśnie w programach, gdzie trzeba wpisać na przykład właśnie jakąś cenę, należy dać użytkownikowi dwa wyjścia, czyli należy napisać program w ten sposób, że zaakceptuje on cenę właśnie za pomocą kropki, ale także i za pomocą przecinka. I w tym celu, żeby to zadziałało, będziemy musieli właśnie sobie zamieniać. Oczywiście ten przykład tego nie prezentuje. Później będziecie mogli spróbować sobie napisać taki program, który coś takiego zrobi. A tutaj taki prosty przykład właśnie, jak to możemy zrobić. Czyli mamy tutaj właśnie taki tekst, gdzie bułki kosztują zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, orężada jeden przecinek dwadzieścia dziewięć złotych. I teraz my chcemy te wszystkie kropki zamienić na przecinki. Robimy to właśnie na tym naszym ciągu znaków. Zauważcie, że ten nasz ciąg znaków, który mieliśmy wcześniej, tutaj zostanie on zmieniony i z powrotem przypisany do tego samego ciągu znaków. Czyli tak naprawdę zamieniamy go i dalej operujemy na tej samej zmiennej. Oczywiście teoretycznie na tej samej zmiennej, ponieważ w pamięci komputera zostanie zapisane nowe miejsce. Ciągów znaków nie da się zmieniać od tak o. Za każdym razem, kiedy będziemy wprowadzać jakąś modyfikację do jakiejś wartości tekstowej, to w pamięci komputera tak naprawdę będzie tworzyć się zupełnie nowa zmienna, aczkolwiek dla nas tutaj od strony jakby technicznej nie będzie miało to większego znaczenia, ponieważ my dalej będziemy operować jakby na tej samej zmiennej.
Ale musicie pamiętać, że wszystkie takie operacje zamiany ciągów tekstowych są dosyć kosztowne, ponieważ za każdym razem właśnie musi zostać stworzony nowy obiekt i oczywiście jak robimy to sporadycznie i tak dalej, to nie ma żadnego problemu, ale gdybyśmy wykonywali setki czy tysiące takich operacji w bardzo krótkim czasie, no to mogłoby to wpłynąć na wydajność właśnie tego programu. No i dobra, zobaczmy, jak to działa. Może ja sobie tutaj wyczyszczę konsolę C L S i dajemy sobie tutaj start i zobaczcie, że teraz mamy już, że bułki kosztują zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, a orężada jeden dwadzieścia dziewięć. Tutaj oczywiście na końcu też dostajemy przecinek, ale to nie o to chodzi. Chciałem Wam tylko pokazać, jak z takiej metody skorzystać. A teraz jeszcze na szybko pokażę Wam, dlaczego to jest takie ważne, żeby dać użytkownikowi pole do wyboru, żeby on mógł wpisać zarówno kropkę, jak i przecinek, kiedy wprowadza właśnie różne dane. Oczywiście, jeżeli możemy sobie na to pozwolić. Zawsze tam, gdzie możemy, powinniśmy to zrobić. Już Wam pokazuję dlaczego. Możemy tutaj za pomocą właśnie takiej strony obliczyć wagę różnych profili stalowych, a później też na przykład ich cenę. I tutaj podaje się właśnie wysokość, na przykład takie profile czterdzieści na czterdzieści i są różne grubości ścianek takich profili stalowych. Na przykład można mieć jedynkę, dwójkę, trójkę, ale można też mieć półtora na przykład. I zobaczcie, ja wpiszę teraz półtora, czyli wpisuję jeden kropka pięć, mamy wagę jeden osiemdziesiąt jeden. A teraz wpiszę z przecinkiem jeden przecinek pięć i mamy już zupełnie inną wagę, jeden dwadzieścia dwa. Program tutaj w ogóle nie sprawdza nam tego przecinka, zobaczcie, jak to usunę, to wynik jest dokładnie taki sam, jakbym wprowadził jedynkę. Po prostu to, co jest po przecinku, zostaje odcięte. No i teraz przy takiej wycenie, gdy-, gdyby ktoś sobie obliczał właśnie jako jeden przecinek pięć, to później na składzie stali kupiłby to dużo drożej, bo komuś wyceni, tak, to tak wycenia, jakby to było ze ścianką jedynką, czyli policzy sobie, że jeden metr takiego profila waży jeden przecinek dwadzieścia dwa kilograma. A jak wpiszę sobie tutaj jeden kropka pięć, to już mamy jeden osiemdziesiąt, czyli zobaczcie, że o jedną trzecią byśmy nie doszacowali, czy no po prostu źle skalkulowali koszty no takiej konstrukcji. Widzicie, jeżeli ktoś sobie tego nie sprawdzi, no to może mieć duże problemy z tego powodu. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby nastawiać się właśnie na użytkownika końcowego i myśleć, w jaki sposób to on będzie wykorzystywał ten nasz program, a nie do końca, że aha, bo my wiemy, że ma być kropka, no to cały świat też musi o tym wiedzieć. No właśnie nie. Nasze programy muszą być tak zwane idiotoodporne, czyli musimy robić to w ten sposób, żeby uniknąć prawdopodobieństwo pomyłki i niepoprawnego działania programu. No i super. Mam nadzieję, że na tym przykładzie zobaczyliście, dlaczego to jest takie ważne. No i co? Widzimy się kolejnym razem.